Przymierzyli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
W Spółdzielczym Domu Kultury w Nowym Targu odbyło się chatkowe kolędowanie z gwiazdami. Otwarte, integracyjne spotkanie z muzyką, które zgromadziło uczestników, opiekunów, mieszkańców miasta oraz zaproszonych gości. Wydarzenie miało ciepły, wspólnotowy charakter i od początku było pomyślane jako przestrzeń spotkania oraz uważności na drugiego człowieka. Inicjatorem wydarzenia było Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło, w Nowym Targu znane lokalnie jako Chatka. Stowarzyszenie we współpracy ze Spółdzielczym Domem Kultury zaprosiło do Nowego Targu artystów, którzy wspólnie z uczestnikami wzięli udział w kolędowaniu. Gośćmi specjalnymi byli Hanka Wójciak oraz Jacek Długosz. Artyści nie ograniczyli się do koncertowego występu. Wspólne śpiewanie, rozmowy i bezpośredni kontakt z uczestnikami stworzyły atmosferę bliskości i autentycznego przeżywania kolędowych tradycji. Muzyka stała tu pod pretekstem do integracji i budowania relacji ponad podziałami.
Czy całe niebo barwie. Braci zawołaj, witaj, wstawaj, Kuba i Mikołaj, nigdy pędzają, barany i stopy, koszlęta i stopy zamówione. Braci zawołaj, witaj, wstawaj, Kuba i Mikołaj, nigdy pędzają, barany i stopy, koszlęta i stopy zamówione.
Bardzo dziękujemy Hance Wójciak i Jackowi Długoszowi za to, że zechcieli dzisiaj poprowadzić to kolędowanie. Wielkie brawa dla nich.
Tu polskie wąsem zrodził, będzie skały portach i córeczce chodził. I miał na mój dusi z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda. I miał na mój dusi z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda. Każdy myślę choć trochę boi się prawdy o sobie. I lecimy z wokalizą, śpiewaj pięknie.